Gala Wolontariusz dwa tysiące dwadzieścia dwa odbyła się w podwojach Zespołu Szkół numer jeden, podobnie jak kilka ostatnich spotkań organizowanych przez Starostwo Powiatowe. Na to szczególne wydarzenie z okazji Międzynarodowego Dnia Wolontariatu zaproszono szerokie grono osób działających na rzecz lokalnych społeczności zupełnie bezinteresownie. A zatem byli to strażacy ochotnicy, koła gospodyń wiejskich, lokalne stowarzyszenia, nauczyciele, ale też prywatne osoby. Ich wszystkich połączyła w tym roku w szczególności pomoc dla wojennych uchodźców z Ukrainy. Po wybuchu wojny u naszego wschodniego sąsiada na terenie powiatu pojawiło się ich spore grono i wszyscy otrzymali pomoc.
Spotkanie, które po raz pierwszy organizowane w powiecie wieluńskim, ma podkreślić znaczenie dla nas, dla nas wszystkich, dla lokalnej społeczności, ale również nie tylko lokalnej, regionalnej, w skali globalnej. Zaangażowanie, aktywność społeczną i poświęcony czas, często bezinteresowny wysiłek wkładany przez nas, tych, którym leży na sercu rozwój, tym, którym leży na sercu przestrzeganie dobra, prawa, ale również tym, który na, którym leży na sercu interes drugiego człowieka, interes innych.
Przyjrzyjmy się zatem niektórym wyróżnionym statuetkom Wolontariusz dwa tysiące dwadzieścia dwa. W tym gronie znalazł się między innymi siedmioosobowy Komitet Społeczny Gmina Biała Pomoc dla Ukrainy.
Chciałam dedykować to wyróżnienie czterdziestu trzem wolontariuszom, którzy w miesiącu marcu zbierali pieniądze dla, do puszek z przeznaczeniem dla Ukraińców przebywających na terenie naszej gminy. Byli to, były to osoby wywodzące się z kół gospodyń wiejskich i z jednostek ochotniczych straży pożarnych, którzy działają na te, które działają na terenie naszej gminy. Również dedykuję to wyróżnienie mieszkańcom gminy Biała, którzy w sposób życzliwy i hojny odnieśli się do tej akcji i dzięki właśnie mieszkańcom udało się zebrać kwotę ponad dwudziestu sześciu tysięcy złotych, która to kwota po prostu w, za tą kwotę zostały zakupione niezbędne potrzeby dla Ukraińców.
W gronie wyróżnionych znalazła się też gmina Konopnica i tamtejsza szkoła podstawowa imienia siedemdziesiątego drugiego Pułku Piechoty Radom, ale też gmina Pątnów, a z niej społeczność wsi Bieniec działająca w kole gospodyń wiejskich, Ochotnicza Straż Pożarna, radni Rady Gminy i Rada Sołecka.
Działamy jak działamy, otwieramy swoje serca również na, na, dla potrzebujących i, i działamy, przekazujemy te tradycje, a otrzymane wynagrodzenie w postaci y, tej statuetki. No, przekażemy to dla naszej e, społeczności, będziemy się mieć czym pochwalić i bardzo dziękujemy.
I kolejne wyróżnienia te popłynęły też w stronę gminy Wierzchlas i zespołu szkolno-przedszkolnego w Kraszkowicach, gminy Mogrsko i Ochotniczej Straży Pożarnej w Komornikach.
Dla Was, drodzy wolontariusze, chęci wsparcia, wspólnego działania na kolejny rok i wszystkiego dobrego. Słowa podziękowania i statuetki, które dzisiaj są wręczane, niech dalej dawają kopa do działania, a słowa, które gdzieś tam na pewno jako potyczki się pojawiają dla wolontariatu, bo też takie są, schowajmy w róg i działajmy dalej. Dziękuję bardzo.
W sumie podczas uroczystej gali Wolontariusz dwa tysiące dwadzieścia dwa wyróżniono dziewięć wszelkiego rodzaju podmiotów i lokalnych stowarzyszeń. Pamiątkowe statuetki otrzymali też członkowie klubu Tadeusza Wolontariusza z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego, Wolontariatu Zespołu Szkół numer jeden w Wieluniu i Wolontariatu przy Samorządzie Szkolnym Zespołu Szkół numer dwa imienia Jana Długosza. W kategorii indywidualnej statuetkami Wolontariusz dwa tysiące dwadzieścia dwa wyróżniono w sumie czternaście osób. Dłuższa relacja z tego niecodziennego wydarzenia do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po sporcie.